Proszę Państwa, czas na ciekawy materiał, tak mi się przynajmniej zdaje, że ciekawy materiał. Zbadałem podziemne miasto ludzi-kretów. O co, pewnie bezdomni, kurwa, w kanałach siedzą albo coś w tym stylu. Ameryka, no witajcie w Ameryce, kraju miodem i mlekiem płynącym. Łapeczka w górę dla statystyk, komentarz dla statystyk, łapeczka w górę dla statystyk. Jak kradniemy, kradniemy z klasą, link w opisie do materiału. O co chodzi? Przeminęłem tą początek z racji tego, gdyż iż aczkolwiek uważam, że zepsuje mi to oglądanie, bo tam już będzie można wiedzieć co i jak, co się znajduje w filmie, więc wolę być zaskoczony, więc jedziemy.
Bezdomnym banknoty 5-dolarowe.
Pozwolę wam wziąć te rzeczy. Zatrzymajcie pieniądze. Nie chcemy nikomu nadepnąć na odcisk.
Za ostro go potraktował.
Myślę, że to dobry facet i że to
Nazywać go bez powodu. Tak.
Przepraszam za twojego kolegę.
Dobry gość.
Tak.
Więc mówisz, że jest jakaś wyższa misja, tak?
Tak.
Żeby nagłośnić tę sprawę, odłóżmy na bok moją aspołeczną gafę.
Nie rozumiem. To różnica w filozofii, może też w naszej. A wy róbcie swoje, rozdawajcie blanty.
Nie, to jakby.
Tak.
To nie chodzi o trawę, wie.
Tak, ale zaczęliśmy od nazwania gościa, z którym zrobiliśmy filmik kawałem gnoja.
Życzę wam powodzenia. Proszę, przyjmijcie darowiznę.
Jeśli chcemy pokazać problem, to może sprowadźmy Kevina.
Załatwiłem
O chuj chodzi w ogóle teraz, dobra, to mogłem to początek jednak zostawić, bo nie wiem, o co chodzi.
Kevinowi lot do Vegas. Wróciłem do hotelu i dostałem SMS-y od Holy Smoke.
Cześć Tyler, tu Paisley z Holy Smoke. Słyszałam, że chcesz wejść do tuneli bez nas lub innej organizacji. To bardzo zły pomysł. Nie poznasz prawdy, najwyżej cię przepędzą. Chciałam ostrzec, że dwa obozy na was czekały, a was nie było z nami.
Zapytaliśmy czemu. Ciekawe. Powiedzieli, jak przyjdą, będzie problem, jeśli spałujemy. Bez was nie są mile widziani.
$900 dla Paisley i jej organizacji, a oni nas wystawili, bo nie chcę z nimi filmować. Chcemy ci pomóc, ale nie rozumiesz, jak działa charytatywność. Radzę nie wchodzić do tuneli. Nie
Czyli chcecie mi powiedzieć, że są w Ameryce ludzie, którzy żyją sobie w tunelach, w jakichś ściekach i żeby się tam dostać, to no wiadomo, przecież to pewnie narkotyki i tym podobne są. I jest jakaś organizacja, która ci wycieczki, kurwa, daje do takich miejsc i musisz im zapłacić jeszcze dolców w chuj? Co za chory kraj.
Powitają cię ani nikogo spoza zaufanych organizacji. Mówię ci, jak jest. Nasi ludzie nie chcą być filmowani bez zgody i wiedzy, jak ich pokażą.
To scenariusz, a my tego nie robimy.
Kevin! Kevin! Mamy dylemat! Wystawili nas!
To nas nie powstrzyma naprawdę. Daj spokój, Tyler. Myślę, że oni są kontrolujący i tak traktują wszystkich. Ale wiesz co? Schodzimy tam, żeby sprawdzić, czy naprawdę robią swoje, jak mówią.
Myślisz, że nas zabiją, jeśli tam wejdziemy?
Myślę, że ryzyko jest większe. Ukrywają, że tylko rozdają jointy i odchodzą. A ja mam latarkę.
O chuj chodzi, tam są ludzie, którzy jointy rozdają tym ludziom w kanałach?
Może to jakaś grupa przestępcza, narkotyki tam sprzedają czy coś.
To było dokładnie wszystko, czego potrzebowaliśmy usłyszeć.
Ja pierdolę, w ogóle kto chciałby żyć w kanałach?
Nie będziemy mogli używać komórek, bo będzie bardzo ciemno. Te tunele biegną pod kasynami. Coś
Jezu, no to na bank tam są jakieś te organizacje do chuja wafla. Tam wiesz, jakaś przestępczość jest gigantyczna.
ważnego się tam dzieje, o czym oni nie chcą, byśmy wiedzieli.
Narkotyki pewnie produkują.
Zdobyliśmy jedzenie i wodę dla bezdomnych i podeszliśmy do tunelu.
Boże.
Wygląda, że dotarliśmy do wejścia.
Czemu w ogóle nic z tym się nie robi?
Jesteśmy w Panda Express. Wzięliśmy dodatkową porcję.
Tadeusz Norek, synku?
Dałem ją gościowi poza kamerą. Okazało się, że tu mieszkał. Kevin pogadał, zaprosił nas. Powiedział, że oprowadzi nas za 20 dolców, więc zejdziemy tunelem.
Mam na imię DJ.
Jak głębokie są tunele? Ile czasu zajmie dojście?
Och, do samego końca?
Tak.
Jakieś 5 minut. Około 3 minut, by dojść.
Okej. I biegnie tuż pod samym stripem, tak?
Tak, niektóre części.
Jak długo tu mieszka?
Około 3 lat.
3 lata.
Jezus, kochany. Macie tą swoją Ameryczkę, nie?
Czy wygodnie się tam mieszka?
Dla mnie?
Tak. Ile osób myślisz tam mieszka?
W sumie?
Tak.
Wow, pewnie z 2000. Mnóstwo ludzi tam jest.
Czy władze nie mają nic przeciwko? Próbują was wyrzucić?
Słuchajcie, chyba raczej władze nie mają nic przeciwko, że oni żyją sobie w tych kanałach, bo nie widać ich na ulicy. O to chodzi. Jak czegoś nie widać, to sercu nie żal, prawda? Czego oczy nie widzą, temu sercu nie żal. Więc wydaje mi się, że to jest wygodne rozwiązanie dla rządzących. Tylko cholera jasna, w tych kanałach mogą się mordować, mogą kurwa być gwałty, mogą produkować narkotyki. No to powinno być sprawdzane do jasnej anielki.
Policja
Ameryka, ja pierdolę. Naprawdę, nie mogę. Ludzie tak mówią o tej Ameryce, a mamy w Polsce ludzi, którzy żyją w kanałach? No, zastanówcie się, nie?
przychodzi i nas aresztuje.
Naprawdę?
Byłem w więzieniu 3-4 razy.
Tak.
Tylko za mieszkanie?
Tak, chyba to wbrew prawu.
Okej.
I tak będę to robił.
Tak.
Przy tunelu zobaczyłem jedzenie.
Jezus, kochany, jakiś śmieć, jaki brud.
Pomogłem Holly Smoke je wczoraj zapakować. Już tu byli.
Łatwo coś zobaczyć?
Nie, jest ciężko.
Macie czyste igły i takie rzeczy?
Czyste igły.
Czyste igły i takie, że no kurwa, ma, no igły chcą, no to wiadomo po co. Tam czysta narkoza.
Rzeczy do redukcji szkód? Nie mamy. Nie nosimy takich rzeczy. Przyniosłem wodę i suszoną wołowinę.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że tam chodzą organizacje, które dają im strzykawki do narkotyków, dają im jointy i pogłębiają ich uzależnienia? Tylko chyba Ameryka mogłaby na coś takiego wpaść.
Jeśli chcesz trochę białka. Okej.
Ale chyba nie wszedłbym tam za daleko.
Olał w pizdu.
Po prostu stanę tutaj.
Dobra, rób co chcesz.
Chyba posłucham ich rady.
Trzeba pamiętać o ważnej rzeczy. To nie
Oni powinni z bronią tam łazić, bo to jest zbyt duże ryzyko, że ktoś cię zajebie, nie?
jest nasz dom.
Ameryka nie pomaga osobom bezdomnym. Bardzo często te osoby bezdomne są na własne życzenie bezdomnymi, chociaż oczywiście są ludzie, którym powinie się noga i wyjście z długów W Ameryce jest kosmiczne, bo tam ceny są jakieś absurdalne. Nawet zwykła przejażdżka karetką cię doprowadzi do absurdalnych długów. Więc ja rozumiem, że tam duża część ludzi jest na pewno nie z własnej woli bezdomnymi, tylko i nie dlatego, że są leniami i tak dalej, tylko że powinęła im się noga. Nie byli w stanie wyjść z długów czy coś w tym stylu, bo Ameryka jest spierdolonym krajem, jeżeli chodzi o to. Ale bardzo, ale to ja jestem w stanie uwierzyć, że większość ludzi bezdomnych w Ameryce są na własne życzenie bezdomnymi, to są zwykłe ćpuny i nie ma co się tu oszukiwać. Cynko, mi właśnie wyświetlili reklamę przeszczepu włosów. Cynk to chyba taka atak na ciebie. Maybe, JB Maybe, ja ci mogę powiedzieć jedno. Przeszczep włosów to bardzo dobra sprawa, jeśli cię na to stać. Awe Cynku, awe ja, witam Darias.
Co tam, brachu? Możemy wejść?
Tak, chodźcie. Przedstawię was Orange'owi.
Orange?
Z nagrodą za głowę i śladami Holy Smoke wszedłem do tunelu i spotkałem starszyznę, Orange'a.
Jak się masz, Orange? Gorąco.
Hej, bracie, masz galon wody?
Ja pierdolę, gościu sobie śpi no, w takim syfie. Ale tu wody nie ma, tu jest ta, piach. Nie, tu są kamienie.
Masz.
9 lat.
Czy
9 lat tu żyje? Jebaniutki.
tu żyć?
Nie.
Nie? Czy mogą coś zrobić, by pomóc wam stanąć na nogi?
Dowody.
Ile razy dostałeś i zgubiłeś dowód?
Kilka.
Czy już trochę się poddałeś?
Nie.
Nie? Doszedłeś kiedyś do końca?
W zasadzie tak.
Oczy przywykły?
Tak, w zasadzie.
Są tu szczury? Jakieś robactwo?
O tak.
Tak. A co z ludźmi? Przychodzą tu robić problemy?
Rzadko. Wiedzą by nie.
Co to znaczy?
Nie przychodzą tu. Nie zaczynają.
Rozumiem. Jak tu przeżywasz w upale?
Nie ruszać się.
Jak często tu zalewa?
Kiedy dokładnie otwierają śluzę?
Co robisz przy powodzi? Łapiesz wszystko, co się da.
Umierasz.
Umierasz?
Nic nie da się zrobić.
Uciekałeś kiedyś przed powodzią?
Woda mnie porwała. Tak.
Złapała cię kiedyś powódź, gdy spałeś?
Tak.
Tak.
Ja pierdolę, przecież to jest jakiś obłęd.
Myślisz, że miasto mówi, wynoście się stąd?
Gdyby mogli, zabiliby nas wszystkich. Nie lubią nas.
Tak. Szkodzi turystyce?
O to właśnie chodzi.
Twierdzą,
Skąd w Vegas?
Utknąłem. Jeździłem tirami.
Bezpiecznie iść na koniec?
Bez pozwolenia, nie.
Nie. I jest tam kilka osób, które śpią.
Och, całą drogę.
Tak.
Całą drogę.
Masz przy sobie latarkę?
Nie, nie mam. Idę z pamięci.
Naprawdę? Nic nie widzisz? Oczy nie przywykły?
Nie, jestem ślepy. Nie dosłownie, ale mało widzę.
Jak trafiłeś do Vegas?
Na wakacje przyjechałem.
Naprawdę? Przegrałeś w hazardzie?
Tak, coś takiego.
Tak.
O ja pierdolę, chcesz mi... Jezus Maria, przyjechał do Vegas na wakacje i został bezdomnym w Vegas. Wpis, bo przegrał wszystko, no hazard go rozjebał. Jasny chuj, no nie, no nie mogę po prostu.
To częsta historia.
To ty nie wiesz, jak ktoś jest od hery uzależniony, ciężko takie punkty z... Do trzy, co ty piszesz w ogóle? Do trzy kawkami?
Strzykawkami chciałeś napisać. Muszę być, żeby nie przeżyć chorób w pierwszej kolejności. Ja wiem o to, o co chodzi kurwa ze strzykawkami, ale chodzi o to, że na własne życzenie sobie ćpają, no, a później już nie umią z tego wyjść.
Historia.
Tak, przyjechał na wakacje i został na 20 lat. Ciągle to słyszymy.
Okej, miasto nic nie robi, by pomóc wam stanąć na nogi.
Do paki wsadzają.
Okej, jest napisane, żona zostawiła mnie dla brzydkiego faceta z mniejszym penisem. To nie ty?
Wystawiłem wczoraj. Nie, nie ja.
Żartuję, żartuję, brachu. Ile razy cię stąd zalało?
Tylko kilka razy. Czasem otwierają śluzy.
Tak po prostu?
Mogą otworzyć na 101% i zalać wszystko. Wielu ludzi zginęło.
Tak.
Jezus Maria, no ale bo to nie jest miejsce do życia. Tu idzie woda, no to kurwa się dziwicie.
Natychmiast, właśnie teraz mogłoby lunąć i wszyscy byśmy zginęli.
Naprawdę?
Tak, naprawdę.
Właśnie tam?
I nie ma ostrzeżenia? Co zrobią?
Pip, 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 nie.
Wow, niesamowite.
Myślisz, że chcą was wypłukać?
Mogliby.
Wiedząc, że śluzy mogą się otworzyć, zalać tunele i zabić wszystkich, wyszedłem z tunelu i to zobaczyłem.
Ta kobieta właśnie wyskoczyła z tunelu. Ciekaw jestem, czy znajdziemy wejście, bo wyskoczyła jak spod ziemi, a może tam?
Przecież to jest nienormalna sytuacja, no bo to nie jest miejsce do życia, tam ciągle może być otwierane śluzy i woda lecieć. Ci ludzie giną. Ha! Pizdę kopane Ameryka, nie?
Tak.
Patrz, to chyba to.
Co? O mój Boże, czy to naprawdę?
Myślę, że to to. Myślisz, że była tu? To by ją ugotowało żywcem. Jestem pewien, tak?
Szalone! Kobieta wyskoczyła stąd. Musi tu być gorąco jak w piekle.
Ludzie mieszkali gdzie mogli, unikając upału i aresztu. Gdy jechaliśmy do następnego wejścia, stało się to.
Wiesz.
Miałeś wypadek samochodowy. Zadzwoń po pomoc prawną. Sponsor filmu Morgan & Morgan pomoże, jeśli doznałeś obrażeń w wypadku lub urazu. To nie jest żart.
Okej.
Prawie zajechał mi drogę idiota. A jeśli masz wypadek, sprawdź Morgan & Morgan.
No reklamka, niech zarabia chłop. Fajną robotę robi na YouTubie.
Zgłoś roszczenie w mniej niż 8 kliknięć z kanapy. Wejdź na
Cześć, witam serdecznie, Chmiel. Nie, to normalny live.
forthepeople.com lub wybierz kratka prawo, czyli kratka 529. Dzięki Morgan & Morgan. A teraz do tuneli.
30-40 koczowników, a 150 metrów dalej są tunele.
Okej, przechodzimy tędy. Płynie tędy woda.
Jest jakiś syf w pizdę kopane.
Cześć, zostawiam trochę wody i...
Okej, dziękuję.
Chcecie?
Tak.
Jestem tu z wizytą z Portland.
Widziałem twoje filmiki.
Możliwe. Rozmawiałem z bezdomnym, rozpoznał moje
Bezdomny widział filmiki, kurwa? Stać ich na telefony?
filmiki YouTube. Powiedział, o to ty, wywiad z burmistrzem w Portland, Oregonie, tym, którego znaliśmy. To mój przyjaciel ty.
Czy śluza puściła?
Tak. Tak, mniej więcej tym to jest.
Kiedy?
Nie wiem. Zeszłego tygodnia.
Bierzecie tu czy fetę?
Dwa albo cholera trzy.
Tak jest.
Kłamiesz? Nie tu, ale jest jak w Vegas.
Mam.
Po rozmowie z trzema osobami palącymi
Oni se kurwa ten, heroinkę napierdalają, mefedron, ziółko, wszystko co się im da. Zajebiście, se żyją w kanałach, tam woda ich czasem połapie, tam se utoną. Jakby żyć nie umierać, prawda?
Telefon to grosze, także nie dziwne. No ale jak prąd mają z tego wszystkiego?
Fentanyl. Pozwolili nam sprawdzić tunel obok. Śluza niedawno się otworzyła i mogła otworzyć się znów w każdej chwili.
Cześć, Gwiazdeczka.
Spotkaliśmy trzech bezdomnych, pozwolili wejść do najdalszego tunelu. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy.
Prawdziwe.
Powiem wam szczerze jedno. W takich momentach osobiście nosiłbym broń. Zwłaszcza, że to jest Ameryka. Tam są ćpuny, które mogą cię zaatakować nawet za głupią działkę, bo będą myśleli, że coś masz. Więc ja bym nie ryzykował, jak mam być szczery. Ja bym kurwa nie ryzykował bez broni tam iść.
Surrealistyczne, co?
Tak.
Kevin, myślisz, że jest tam wyjście?
Nie wiem.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Widzę cień. Jesteśmy też.
Poza tym, jak tu zaleję swoją drogą.
Tak, i pozwolono nam tu wejść.
Zróbmy to szybko i spadamy.
Tak. Zgodziłbym się z tym naprawdę.
Mamy wodę po kostki.
Około 1/5 mili. Jak głębokie są te tunele?
Jest tu kto? Halo? Słuchaj, Tyler, naprawdę przysięgam, słyszę, jak ktoś tam z tyłu coś szura. Jest tu kto?
Jestem tak przerażony.
Jeśli to zaleje, jesteśmy martwi.
Tak.
Może wyjdziemy stąd?
Myślę, że zaszliśmy dość daleko.
Okej.
Wracajmy.
Pis, zakopany, strach jak diabli, nie? A mogą mieć głupie pytanie, jak ich sąd ukarze aresztem domowym, to takie bezdomnych gdzie zabierają? Nigdzie. Nie mogą mieć aresztu domowego. Na podstawie tego, że nie mają domu, to dadzą ich do zwykłego więzienia, jeżeli coś przeskrobali mocnego i tyle. Miejskie punkty ładowania, niektóre knajpy czy dworce też mają. Ale tam musi śmierdzieć, no to są kanały, nie? Co prawda wodne, nie ściekowe, ale no jednak kanały.
Strasznie, przyznaję.
Słysząc kogoś w oddali, wyszliśmy z tunelu, poszliśmy na drugą stronę.
Jezu, jaki syf, jak mnie to wkurwia. I potem właśnie to jest właśnie to, że im człowiek biedniejszy, tym mniej zwraca uwagę na to, żeby było czysto wokoło. Nie? Zobaczcie, jaki syf tu porobili. Przecież to jest jakiś obłęd. Cała rzeczka jest kurwa w brudzie, syfie, plastikach. Jezu, drażni mnie to aż kurwa. Chyba nikt nie przybije, co prawda Hindusów, ale do jasnej anielki.
Spotkaliśmy faceta szukającego igły.
O, strzykawki.
Pytanie, czy jest bezpiecznie iść tędy?
Nie szedłbym na prawą stronę, ani na lewą z powodu prawej. Trzymałbym się z daleka. Naprawdę za dużo ludzi tu ginie.
Dlaczego tak jest?
Po prostu.
Okej.
Nie wiem, co to powoduje.
No terytoria, nie?
Niektórzy chcą zabijać tych, którzy
Cynk, ile by ci ktoś musiał zapłacić, żebyś tam wlazł i poszedł do końca i z powrotem? Jeżeli mam broń, to mogę to zrobić na podstawie tego, żeby ktoś obejrzał mój filmik, że wiesz, bo to by się niosło fajnie i tak dalej, więc mógłbym to zrobić za darmo. Ale jakby ktoś chciał mi zapłacić, no to każdą cenę bym wziął, ale z bronią. Bez broni tam nie wejdę.
Bo tam są niebezpieczni ludzie, tam nie bez powodu co chwilę jest ostrzeżenie, nie idź tam, bo możesz zginąć. Tam mogą być gangi, tam mogą być, strasznie pilnują terytoriów swoich, więc tam ludzie giną naprawdę. Tutaj jeszcze zalewa wodą, więc jakby wolałbym nie ryzykować. Ja bym się nawet nie zdziwiał, żeby w tym tunelach nie tworzył jakichś narkotyków. Wcale bym się nie zdziwił.
Się wyróżniają.
Więc ryzyko jest za duże. Mogę to zrobić za darmo na podstawie filmu, ale muszę mieć broń ze sobą. Bez broni tam nie wyjdę, choćbym się miał zesrać.
Są uzbrojeni? Dobrze wiedzieć, stary.
Tak, to podejrzane. Dużo nieufności. Ci z prawej nas obserwują. Idziemy do następnego tunelu.
Bezpieczną stroną kanału zobaczyliśmy ludzi blisko wejścia do drugiego tunelu.
Jezu, jaki syf, jak mi to wkurwia.
Ostrożnie podeszliśmy.
Nie daj się postrzelić.
Kevin charyzmą i kabanosami zapewnił przejście.
Zaprosił nas porozmawiać.
Okej.
Tak między nami to trochę niebezpieczne.
Okej.
Poznałem lidera tego tunelu.
Okej, czy mają liderów? No mówię, gangi, nie? Każdy gang ma liderów przecież.
Jestem tu.
Rojem.
Tam Menilianie i ćpanie są. No tak, no. To melina zwykła.
Roy.
No z pieskiem, jaki słodki piesio.
Jak długo tu jesteś?
Około 6 lat.
Jak się nazywa ten mały?
To jest poganin.
Więc jak tu trafiłeś do tuneli?
Mama zmarła. Trafiłem do rodziny zastępczej. Wyszedłem z więzienia 17 listopada 2017. Wsiadłem w autobus, wysiadłem naprzeciwko Jack in the Box.
Tak, oto jesteśmy. Bezpiecznie tu?
Ach, z wyjątkiem pory deszczowej.
Czyli w porze deszczowej otwierają śluzy i was wypłukuje?
Tak jest.
Chcesz się stąd wydostać?
Szczerze nie przepadam za społeczeństwem. Wolę być outsiderem.
On woli być outsiderem, czy zwykłym ćpunem, przecież widać, że kurwa na ostobi jara i ćpa.
Ilu innych outsiderów tu jest?
Około 9.
Dobrze dogadujesz się ze wszystkimi?
Absolutnie.
Tak?
To moja rodzina.
Okej, szliśmy lewą stroną.
Okej, no to czyli co, no zakwarytowali sobie jakiś ten kwadracik tutaj i starają się żyć. Dlatego.
Facet powiedział,
Sami Polacy w tych kanałach.
że nas zabiją. Czy naprawdę jest niebezpiecznie dla obcych, by tu przychodzić?
To zależy. Jeśli przyszedłbyś tu jako drapieżnik lub agresywny, może być źle.
Okej, czyli mieliście tu szaleńców, którzy próbowali was nękać? Opowiesz o kilku?
Stoją u góry, rzucają w nas.
Pewnie jakieś bachory, które wiesz, tam lubią se poniżać innych.
Był gość, który próbował podpalić tunel.
Czy chcecie czegoś od miasta? Czy jesteście tu zadowoleni?
Dajcie spokój.
Tak.
Czy narkotyki odgrywają tu rolę?
Jakie narkotyki?
Racja.
Przedstawię cię dwóm osobom.
Cześć.
Jakie narkotyki? Gościu jest tak zjarany i naćpany, że on w ogóle nie patrzy.
Tyler to Karma.
Róbcie co tam chcecie, naprawdę.
Och, bardzo miło. Okej. Karma, jak długo tu jesteś?
Około 4 lat.
Okej. Jak ci się tu podoba?
Szczerze, lepiej niż na górze.
Jak to jest żyć tu jako kobieta? Inaczej?
Tak i nie. Wszyscy jesteśmy ludźmi w końcu.
Czy kobiecie jest tu bardziej niebezpiecznie?
Oczywiście, nie jesteśmy tak silne jak faceci, więc jeśli ktoś przyjdzie szukać problemów, pewnie mnie pokona.
Czy kiedykolwiek cię zalało?
Tak.
Okej.
Najstraszniejsza rzecz. 5 sekund i byłabym martwa.
Czyli mówimy od ziemi aż tutaj. Czysta woda?
Tak. Otworzyli śluzy, a po drugiej stronie ulicy mają testy jądrowe.
Muszę to sprawdzić.
Wdychamy promieniowanie.
Jesteśmy napromieniowani?
Absolutnie.
Stąd masz tę opaskę?
Tak. Zraniłam sobie oko, potknęłam się, przewróciłam przez gościa i wylądowałam twarzą na krześle.
Chcesz się stąd wydostać?
Jezus Maria, coś jagna, ja pierdolę. Uff.
Absolutnie. Ukradli mi dowód. Drugiego dnia tutaj.
I to dość powszechne?
Niezwykle powszechne. Znam wiele osób. Utknęłam tu, bo nie mogli wrócić do domu. Nie mieli dowodu.
Co robisz, jeśli zgubisz tu dowód?
Jesteś trochę... Nie ma mowy.
Po tych brutalnych historiach
Ale jak to jest możliwe, że człowiek zgubi dowód i już jest bezdomnym? Nie ma jakichś tam tych organizacji, których podchodzisz, mówisz, że zgubiłeś dowód, są przecież linie papilarne, są DNA krwi i tym podobne. Przecież testy i... No come on, no.
Kevin dowiedział się tego o tunelach.
Powiedzieli, że przez jedną milę jest ciemno, a potem otwiera się na Target. Ale zachęcali nas, by iść dalej.
Target?
Tak, jest wyjście.
Jest bardzo ślisko.
Czy tam są ludzie?
Tak.
Patrzcie, przecież tutaj jak otwierają tą śluzę, to całość jest zalana wodą. Przecież to wszystko ich zmywa. Oni szans na przeżycie nie mają, jeżeli to otwierają. A to sobie otwierają bez żadnych tych, bez żadnego ostrzeżenia. Przecież każda minuta w tym miejscu to jest ryzyko, że utoniesz.
Myślisz, że możemy ich zdenerwować?
Musisz iść bardzo daleko.
Okej.
Około pół mili.
Już pójdziemy trochę w głąb i wyjdziemy, a potem...
Długa droga.
Miło było cię poznać, bracie. Z psem to mniej onieśmielające, prawda?
Roy ostrzegł, bardzo ślisko, jest ślisko.
Zasugerował, żebyśmy poszli tędy.
Okropne.
Powiedział, że są tu ludzie, więc musimy przejść około 1 mili przez ciemność, żeby dotrzeć do sklepu Target.
Wiedząc, że ludzie mieszkają głębiej w tunelu, ruszyliśmy dalej.
Ja pierdolę, ciekawe na jakiej zasadzie oni patrzą, kto mieszka bliżej, a kto dalej. No ci, którzy mieszkają dalej, no to mają mniejsze szanse na przeżycie, no nie oszukujmy się. Nie mają już wtedy najmniejszych szans na ucieczkę. Ci, którzy mieszkają dosyć blisko, mają trochę większe szanse, bo zobaczą wodę i może uda im się spierdolić.
Ostrożnie, z lękiem.
Kevin, patrz, do piekła.
Dokąd uciekać? Jak coś pójdzie źle?
Absolutnie nie ma
Kurwa, mam nadzieję, że oni mają broń. Przecież to jest jakieś za duże ryzyko.
dokąd uciekać, jesteśmy całkowicie otoczeni. Mamy tu napis spoczywaj w pokoju. On mówił, że ktoś tutaj niedawno zmarł.
Wygląda, że jest tu wejście do tunelu, niedostępne przez tę wielką pajęczynę.
Narkan tam. Narkan tutaj. Hieroglify. Słyszę hałasy. Więcej narkanu.
Okej, spoczywaj w pokoju, Denise, Jeremy, Sky, Larry. Wiele spoczywaj w pokoju. Dość głęboko, okej? Jak trzeba uciekać, jest ślisko. Wszyscy się przewrócą.
Boże.
Kevin, wiesz, jak to brzmiało?
Co takiego?
Jak śluza.
Brzmi jak śluza przeciwpowodziowa. To śluza? Okej, idziemy, idziemy. Kurde. Jezus Chrystus.
Zaraz zginiemy. Zaraz zginiemy. To śluza?
Nie.
O, myślałem, że zginiemy. Koniec. Boże, byłem przerażony.
Tak, coś słychać.
Poważnie?
Myślałem, że idzie powódź. Na razie.
<laughs> Ja pierdolę. <laughs> Zesrałbym się. Ale to też, wiecie, umysł plata figle. Bo tak się sam nakręcasz, że potem słyszysz, o kurwa, otwierają, zaraz utonę, więc spieprzasz.
Przestraszyłem. Na śmierć.
Zaszliśmy naprawdę głęboko.
Straszne miejsce do życia.
Dobrze, że nas nie zabili.
80% bezdomnych mówi, główną barierą brak dowodu i paszportu. Dlaczego tak jest?
Fakt. Ta non-profit kupuje i rozdaje marihuanę. Twierdzą, że mają dojście w tunelach.
Mamy najwięcej przedawkowań i zgonów w historii przez fentanyl, a wy kupujecie marihuanę na ulicy. Mam nadzieję, że to nieprawda. A jeśli tak, kupujecie dragi na ulicy i rozdajecie je, będąc non-profit? 513. Co z wami? Marihuana jest prawie zawsze z fentanylem. To nieetyczne.
No pierdolnięci ludzie, no łażą zamiast pomóc, dać wodę i tym podobne, pomóc im zdobyć dowody osobiste, to oni rozdają im narkotyki, bardziej ich uzależniają i jeszcze do tego wprowadzają jeszcze gorzej. A taki człowiek, on już nie ma nic do gadania, on nie ma jakby najmniejszego powodu do szczęścia ani z tych rzeczy, no to sobie weźmie tego narkotyczka, poczuje się trochę lepiej i zawsze jakiś ten czas mu minie, tak?
Minimum. Idźcie
A może jeszcze będzie szczęście, to się jeszcze zabije przez to i skończy się jego cierpienie.
do dyspensarium na litość boską. Pytam, ile osób przedawkowało i zmarło przez to. Jeśli to robicie, macie krew na rękach.
Najwięcej wyświetleń klipu z tego wideo na TikTok, YouTube Short, Airs $500. Publikujcie, ile chcecie, oznaczcie mój TikTok, YouTube Airbird, dodajcie YouTube Tyler Oliveira w tytule, opisie. Zwycięzca z zeszłego tygodnia, ten gość. Obserwujcie Kevina na Twitterze.
Dajcie spokój jakby. Come on, ludzie. Tragedia, kurwa. Ameryka to taki właśnie kraj jest popieprzony.